If you watch this video, you will finally understand the first conditional. To właśnie zdanie w pierwszym trybie warunkowym, czy też okresie warunkowym. To to samo. Jeśli nie wiesz, czym są okresy warunkowe, to zerknij w link. Jeśli uczysz się angielskiego, to pewnie usłyszysz pierwszy tryb warunkowy absolutnie wszędzie. Używamy go, żeby mówić o rzeczywistych sytuacjach, czyli o rzeczach, które mogą się wydarzyć w przyszłości. Są prawdopodobne. Dzisiaj omówimy strukturę pierwszego trybu warunkowego, z czego go właściwie sklecić. Powiemy o tym, kiedy używać pierwszego trybu warunkowego. Porozmawiamy trochę o tym, jak używać czasowników modalnych oraz trybu rozkazującego zamiast will w pierwszym trybie warunkowym. I to będzie troszeczkę bardziej zaawansowane. Powiemy sobie o różnicy pomiędzy when a if. Nauczymy się tworzyć pytania w pierwszym trybie warunkowym. Powiemy też o najczęstszych błędach popełnianych przez osoby uczące się języka angielskiego w pierwszym trybie warunkowym. Jeśli jesteś podekscytowany lub trochę przerażony, kliknij like i zasubskrybuj i lecimy dalej. Struktura pierwszego trybu warunkowego, czyli jak tworzymy pierwszy tryb warunkowy. Pierwszy tryb warunkowy tworzymy przez if, następnie zdanie w present simple i kolejne zdanie z will oraz bezokolicznikiem, czyli if plus present simple plus will plus bezokolicznik. Bezokolicznik to inaczej forma podstawowa czasownika. Weźmy sobie dwa zdania. I study, czyli uczę się, to jest zdanie w present simple, oraz I will pass the exam, czyli w przyszłości zdam egzamin. I teraz, żeby z tego utworzyć pierwszy tryb warunkowy, wystarczy te zdania połączyć. If I study, I will pass the exam. Mówimy o czymś, co może się wydarzyć w przyszłości i jaki będzie rezultat. Czyli jeśli wydarzy się A, if I study, to pewnie wydarzy się B, I will pass the exam. Istnieje duża szansa, że zdam egzamin, jeśli będę się uczyć. Zauważcie, że mimo tego, że w pierwszym zdaniu nie ma will, to nadal w języku polskim tłumaczę to jako czas przyszły, jeśli będę się uczyć. Szybki tip, zawsze możemy odwrócić kolejność zdań. If I study, I will pass the exam. Możemy też powiedzieć I will pass the exam if I study. Pamiętajmy, że jeżeli if występuje w pierwszej pozycji, to jest pierwsze zdanie, to potem dajemy przecinek. Jeżeli natomiast zamienimy kolejność zdań i if jest naszym drugim zdaniem, to wtedy nie dajemy przecinka. Możemy też skrócić I will.
i mamy I'll. If I study, I'll pass the exam. Spójrzmy, jak skracamy will. I'll, you'll, he'll, she'll, it'll, we'll, you'll, they'll. Jak możemy tworzyć zdania w pierwszym trybie warunkowym? Możemy używać zdań przeczących czy też negatywnych zarówno w pierwszym zdaniu, naszym zdaniu warunkowym, czy też naszym if clause, jak i w naszym drugim zdaniu, czyli naszym zdaniu wynikowym, naszym zdaniu B. Możemy mieć zdanie pozytywne i zdanie pozytywne. If I find your keys, I'll call you. A przepraszam, podobno teraz robi się tak na telefon. Jeśli znajdę twoje klucze, zadzwonię do ciebie. Możemy mieć zdanie pozytywne i negatywne. If he sleeps late, he won't wake up in the morning. Jeśli pójdzie spać późno, to nie obudzi się rano. Zauważmy, że wzięliśmy will not i skróciliśmy do won't. Zazwyczaj skracamy will w mowie. Jeżeli piszecie natomiast coś na egzaminie, to nie skracajcie will. Możemy też mieć zdanie negatywne i pozytywne. If you don't drink water, you'll be thirsty. Jeśli nie będziesz pić wody, będziesz spragniony. Tutaj też do not skróciliśmy do don't. I możemy mieć zdanie negatywne i negatywne. If you don't study, you won't pass. Jeśli nie będziesz się uczyć, nie zdasz. To kiedy używamy pierwszego okresu warunkowego? Czy też pierwszego trybu warunkowego? Używamy pierwszego trybu warunkowego, kiedy mówimy o możliwościach w przyszłości. Kiedy coś może się wydarzyć, ale nie zawsze jest to prawda, zależnie od sytuacji. Czyli użyjemy pierwszego trybu warunkowego, kiedy coś przewidujemy. If you study hard, you will pass the exam. Jeśli będziesz się pilnie uczyć, zdasz egzamin. Tak myślę, tak przewiduję, że zdasz ten egzamin. If you eat too much candy, you will get a stomachache. Jeśli zjesz za dużo słodyczy, będzie cię boleć brzuch. Tak myślę, tak przewiduję, że tak będzie. Użyjemy też pierwszego trybu warunkowego, kiedy mówimy o przesądach. If you break a mirror, you will have bad luck. Jeśli zbijesz lustro, będziesz mieć pecha. Chyba siedem lat tego pecha. If you walk under a ladder, you'll have bad luck. Jeśli przejdziesz pod drabiną, będziesz mieć pecha. Do przesądów możemy też użyć oczywiście zerowego trybu warunkowego, ale wtedy postrzegamy je jak coś stałego. Pierwszego trybu warunkowego użyjemy również do mówienia o planach. If it rains, we'll cancel the picnic. Jeśli będzie padać, odwołamy piknik. If we finish early, we'll go to the park. Jeśli skończymy wcześniej, pójdziemy do parku. Użyjemy też pierwszego trybu warunkowego do mówienia o obietnicach. If you help me, we'll go home sooner.
Jeśli mi pomożesz, to pójdziemy do domu wcześniej. To obiecuję, że pójdziemy do domu wcześniej. If you make me pizza, I will love you forever. Jeśli zrobisz mi pizzę, to będę cię kochać na zawsze. Cross my heart and hope to die. Znacie to? To takie przysięgam. Użyjemy też pierwszego trybu warunkowego do mówienia o ofertach. If you need a ride, I'll drive you home. Jeśli potrzebujesz podwózki, to odwiozę cię. If you need help, I will help you. Jeśli potrzebujesz pomocy, ja ci pomogę. Pierwszy tryb warunkowy może też zostać użyty przy sugestiach. If you feel tired, you should take a break. Jeśli czujesz się zmęczony, powinieneś zrobić sobie przerwę. Widzicie tutaj? Nie mamy will. Co się stało? Użyliśmy should, czyli innego czasownika modalnego. O tym, czym możemy zastąpić will, powiemy już za chwilę. If you're cold, you should wear a jacket. Jeśli jest ci zimno, powinieneś założyć kurtkę. Tutaj mamy tę samą sytuację. Zamiast will daliśmy should. Użyjemy również pierwszego trybu warunkowego, kiedy chcemy kogoś ostrzec. If you don't wear a helmet, you might get hurt. Jeśli nie założysz kasku, może stać ci się krzywda. If you touch fire, you might burn yourself. Jeśli dotkniesz ognia, możesz się poparzyć. Tutaj zamiast will użyliśmy czasownika modalnego might. No dobrze, to przejdźmy właśnie do tych czasowników modalnych. W pierwszym trybie warunkowym możemy użyć również innych czasowników modalnych niż will, bo will to jest czasownik modalny. Możemy użyć takich czasowników jak could, should, can, must, might. If you work hard, you might get a promotion. Jest taka możliwość, że to się zdarzy. Jeśli będziesz ciężko pracować, może dostaniesz awans. Może. If you see him, you must tell him I'm sorry. Jeśli go zobaczysz, musisz mu powiedzieć, że przepraszam. To konieczność. W pierwszym trybie warunkowym możemy również użyć trybu rozkazującego w drugiej części zdania. If I don't call in five minutes, call the police. Jeśli nie zadzwonię w ciągu pięciu minut, dzwoń na policję. Call the police, czyli tryb rozkazujący. Dzwoń po policję. If you don't know what to do, ask your mother. Jeśli nie wiesz, co robić, zapytaj mamy. Ask your mother, czyli ponownie tryb rozkazujący. Zapytaj mamy. A czym możemy zastąpić to nasze if? I czy jest jakaś różnica znaczeniowa? Zamiast if możemy dać when, kiedy jesteśmy absolutnie pewni, że coś się wydarzy. Kiedy używamy if, ta nasza pierwsza część zdania A może się jednak nie wydarzyć. Kiedy natomiast użyjemy when, to ta pierwsza część zdania na pewno się wydarzy, tylko nie wiemy kiedy. When you go there, you'll see it. Kiedy tam pójdziesz, zobaczysz to. Czyli na pewno kiedyś tam pójdziesz, więc to zobaczysz. Ale mam inny świetny przykład, który doskonale to pokaże. When I turn forty, I will need more naps.
Kiedy skończę czterdzieści lat, będę potrzebować więcej drzemek. Tutaj raczej nie użyjemy if. If I turn forty. Brzmi to trochę nienaturalnie. Dlaczego? Dlatego, że raczej na pewno nas to kiedyś czeka. Wiem, trudno sobie to może wyobrazić. Więc powiemy when I turn forty. Jeżeli natomiast powiemy if I turn forty, to dodajemy trochę dramaturgii do całej sytuacji, czyli z jakiegoś powodu jest to mało prawdopodobne, że skończymy to czterdzieści. Na podsumowanie when używamy, kiedy na pewno coś się wydarzy. If używamy, kiedy coś się może wydarzyć lub nie. Pół na pół. Przejdźmy zatem do pytań. Jak tworzymy pytania w pierwszym okresie warunkowym? Weźmy sobie zdanie. If it's sunny, I will go for a walk. Jeśli będzie słonecznie, pójdę na spacer. Zamieńmy to miejscami. I will go for a walk if it's sunny. A teraz mamy zdanie I will go for a walk. Jak tworzymy pytania w przypadku czasowników modalnych? Tak jest, wyciągamy ten czasownik modalny na pierwszą pozycję. Więc mamy Will I go for a walk if it's sunny? Czyli w przypadku czasowników modalnych zamieniamy jedynie miejscami podmiot z czasownikiem. Robimy tak zwaną inwersję. No dobrze, to jakie są najczęstsze błędy popełniane w pierwszym trybie warunkowym? If I will exercise, I will get stronger. To bardzo częsty błąd. Poprawna forma tego zdania to if I exercise, I will get stronger, czyli jeśli będę ćwiczyć, to będę silniejsza. Zapamiętajcie sobie, nigdy w zdaniu z if nie używamy will. W przypadku pierwszego trybu warunkowego oczywiście. Zauważmy, że tłumaczymy pierwsze zdanie if I exercise jako będę ćwiczyć, czyli coś, co się stanie w przyszłości. I dlatego bardzo często wsadzamy ten will w tej pierwszej części zdania, bo kojarzy nam się to, że mówimy o przyszłości. Ale to cała konstrukcja nam mówi o przyszłości, nie potrzebujemy tego will. Więc nigdy nie dajecie will po if w pierwszym trybie warunkowym. Spójrzmy na drugi błąd. Przyjrzyjmy się temu zdaniu. If I find a baby dragon, I will train it. Czyli jeśli znajdę małego smoczka, to go wyszkolę, żeby tostował mi grzanki. Co tutaj jest nie tak? Mamy nasze pierwsze zdanie. If I find a baby dragon. Find, present simple, czas, wszystko wygląda na to, że się zgadza. Mamy też nasze drugie zdanie. Mamy will, mamy bezokolicznik. No to o co chodzi? Problemem tutaj jest nie konstrukcja. Konstrukcja jest prawidłowa. To znaczenie jest tutaj problemem. To jest hipotetyczna sytuacja, która nigdy się nie wydarzy, bo nie znajdziemy małego smoczka. Prawdopodobieństwo, że ta sytuacja się wydarzy, jest żadne. Chyba że w naszej wyobraźni. Więc tutaj nie możemy użyć pierwszego okresu warunkowego, bo pierwszy okres warunkowy mówi nam o rzeczach prawdopodobnych, które mogą się wydarzyć.
Tutaj musielibyśmy użyć drugiego okresu warunkowego. If I found a baby dragon, I would train it. Gdybym znalazła małego smoczka, to bym go wytrenowała. Podobnie jest z tym zdaniem. If I win a billion dollars, I will buy the moon. Prawdopodobieństwo, że wygramy bilion dolarów, jest, no nie chcę was martwić, ale prawie żadne. Właściwie żadne. Więc tutaj też powinniśmy zastosować drugi tryb warunkowy. If I won a billion dollars, I would buy the moon. Ale jasne, jeżeli uważacie, że to jest wielce, wielce prawdopodobne, że wygramy ten bilion dolarów, bo jesteśmy tak bardzo przekonani, no to pewnie możecie użyć pierwszego okresu warunkowego. Ale myślę, że to niekoniecznie przejdzie w szkole. No dobrze, to teraz Twoja kolej. Uzupełnij te zdania pierwszym trybem warunkowym. If I wake up early, if it's sunny tomorrow, if I don't learn the first conditional. Tylko pamiętajcie, używamy pierwszego trybu warunkowego, jeśli sytuacja jest realna, więc jeśli nigdy, nigdy nie ma takiej opcji, że wstaniecie nad ranem, no to nie używajcie pierwszego trybu warunkowego. Jeśli ten filmik był przydatny, kliknij like i zasubskrybuj, żebym mogła tworzyć więcej takich materiałów.